Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Spotkanie z Prawnikiem w ramach zorganizowanej przez nasze stowarzyszenie akcji internetowej DOGMA Pomoc. Moim dzisiejszym gościem jest pani Justyna Zapotoczny-Pelak, doradca obywatelski i mediator współpracujący z naszym stowarzyszeniem.
Dzień dobry Państwu.
Tematem naszego dzisiejszego spotkania będą problemy uzależnień dzieci i młodzieży. Jest to taki problem dość szeroki. Chciałabym na wstępie tylko powiedzieć, że w naszych punktach nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego możecie Państwo również uzyskać pomoc w tej kwestii. Nie tylko pomoc prawną, ale również pokierowanie dalej, gdzie można jeszcze uzyskać pomoc. Pani Justyno, dlaczego dzieci i młodzież wpadają w uzależnienia?
Myślę, że wpadają w uzależnienia z tego samego powodu, z jakiego wpadają dorośli, ponieważ mają swoje problemy i powody, dla których sięgają po używki. Może to być papieros, może to być alkohol, może to być narkotyk, ale to mogą być też czynności, odbieranie, sięganie do telefonu, siedzenie w, cały czas przed komputerem, zakupoholizm, co jest związane z takimi natrętnymi zakupami. Czy zastanawialiście się Państwo, jakie pytanie dominuje, kiedy spotykamy po kilku godzinach nasze dziecko, które jest w szkole? Pytamy, co w szkole? To jest jedno z najbardziej nielubianych pytań dzieci. Dlaczego? Bo pytamy, nie pytamy o to, co dziecko czuje, a wystarczyłoby zmienić to pytanie. Co u ciebie? Jak ci minął dzień? I wtedy to dziecko, czy ten nastolatek, który z pewnych względów nie rozmawia z nami albo bardzo zdawkowo, ma okazję powiedzieć o swoich uczuciach, ma okazję zakomunikować, czy coś jest źle, czy jest do, co jest dobrze w jego życiu. I w tym momencie jeden, eliminujemy jedną z przyczyn, kiedy dzieci sięgają po narkotyki, a jest to przyczyna właśnie samotności, jakiegoś pozostawienia siebie, pozostawienia dziecka z, ze swoimi problemami samego. I tutaj właśnie wkracza właśnie używka czy jakieś natrętne zachowanie.
Może spróbujmy najpierw wyjaśnić w ogóle, czym jest uzależnienie.
Uzależnienie to jest stracenie kontroli nad zażywaniem czegoś albo nad jakimś zachowaniem. Tak jak wcześniej wspomniałam, używką może być alkohol, może być narkotyk, ale może być też komputer, może być, może być zakupoholizm związany właśnie z robieniem takich nagminnych zakupów, kiedy jakaś aktywność staje się natrętna, kiedy trzeba to robić, kiedy moje życie zaczyna się kręcić wokół tego, powinna się nam zapalić czerwona lampka, o czym młodzież po prostu tego nie wie. Dlaczego? Ponieważ to, co robi, sprawia przyjemność. Dlaczego, kiedy czuje się dobrze po tym gdzieś tam wypitym z kolegami piwie, albo kiedy sprawia mi przyjemność kolejna godzina przed komputerem w jakiejś sieciowej grze. Dlaczego kiedy zamówione zakupy online to jedna wielka frajda, dlaczego ja się mam tego wyzbywać albo dlaczego to jest dla mnie niebezpieczne. My jako dorośli mamy tą wiedzę i w tym powinniśmy w jakiś sposób dzieciom towarzyszyć.
Pani Justyno, powiedzmy, że dziecko się zaczyna już uzależniać.
Tak.
I teraz jestem rodzicem lub nauczycielem. Jakie są sygnały ostrzegawcze, żeby, żebyśmy mogli zauważyć, że dziecko się uzależnia?
Pierwszym sygnałem jest takie odsunięcie się od bliskich. Nagle tego dziecka nie ma. Nie ma przy stole, ciągle gdzieś znika, w ślad za tym dzieckiem znikają jakieś drobne sumy, nagle znika jego kieszonkowe, które do tej pory przecież starczało na wszystko. Pogarszają się wyniki w nauce, przestaje zapraszać znajomych albo chodzić do nich, ma kłopoty z koncentracją, jest albo pobudzony, albo ospały, albo w ogóle nie wychodzi z łóżka. Pojawiają się może nawet jakieś drobne kradzieże, pojawia się również zmęczenie. Zmęczenie, taka jakaś apatia, pewno to może być przyczyna jakiejś choroby, ale wtedy dziecko nie ucieka od tematu, od chęci pomocy. Kiedy jest coś związane z jakimś niebezpieczeństwem czy z jakimś tematem tabu, wtedy dziecko właśnie się alienuje, gdzieś tam odsuwa. Może się pojawiać agresja. Nagle to dziecko jest wybuchowe, agresywne i to nie ze względu na na przykład wiek nastoletni, gdzie to jest rzecz normalna, ale właśnie na takie dziwne zachowania, które powinny niepokoić rodzica, który ma dobry kontakt z dzieckiem. Zmiana nawyków żywieniowych to tutaj, kiedy często dotyczy dziewczyn, kiedy zaczynają się nagminnie odchudzać, nie wiedzą jak to robić, ale też może być brak apetytu, kiedy coś przyjmuje, tak? Jakiegoś, jakiś dopalacz, albo nadmiar alkoholu, albo jeszcze jakieś inne substancje.
Jakie są w ogóle przyczyny takich zachowań?
Tak jak wspomniałam na początku, najważniejsze jest poczucie pustki i samotności, braku zainteresowania. Nie powiem, że to jest bardzo, że jest łatwe, łatwo się rozmawia z dziećmi, bo wszyscy dzieci mamy i wiemy, że to jest trudna sytuacja, zwłaszcza że mamy ogrom obowiązków, jakaś praca, tysiące innych zajęć, ale zapominamy o jednej sprawie. Proszę Państwa, rodzina to jest taka firma. Firma, której trzeba tak samo tyle czasu poświęcić, co swojej firmie, którą się prowadzi albo do której się dojeżdża, w której się pracuje. Wyobraźcie sobie Państwo, że firmę, którą prowadzicie, poświęcacie jej pół godziny, piętnaście minut, dziesięć minut na dzień, a czasami tak jest, bo nadmiar spraw, bo jeszcze zakupy, bo jeszcze coś tam i to dziecko pozostaje cały czas samo, najlepiej z telefonem w ręce, w którym ma cały świat, ale już tym światem nie ma się z kim podzielić.
Sięganie po alkohol jest, czy po inne używki jest próbą ucieczki od problemów, bo często samotność, jakieś, nie wiem, brak dobrego kontaktu z kolegami w szkole, jakieś, jakieś inne sytuacje powodują, że dziecko nie wie, jak sobie radzić z tym stresem, nie wie, sobie, nie wie, jak, nie wie so, jak sobie radzić z tymi problemami, dlatego obserwuje nas dorosłych. Nasze imprezy, nasze prywatki niejednokrotnie wiążą się z czymś mocniejszym na stole, tak? Widzą rodzica z papierosem. Zdenerwowana mama zapala papierosa i wychodzi na balkon. No to jeśli mama tak reaguje na stres, dlaczego dziecko nie może? Prędzej czy później wyciągnie tego papierosa mamie, bo jak badania mówią, dziewięćdziesiąt dziewięć procent dzieci i młodzieży pierwszego papierosa dostało w cudzysłowie <laughs> od rodziców. Często kolejnym takim, taką przyczyną jest chęć zaimponowania dzie- dzieciom czy kolegom, chęć stania się dorosłym. Jeśli widzimy na co dzień tyle reklam piwa czy jakichś innych drinków w godzinach dwudziestej już albo nawet wcześniej, kiedy dzieci jeszcze jedzą z rodzicami kolację albo siedzą przed telewizorem, no to jeśli to jest takie fajne i smaczne i po drugie kolorowe, to dlaczego tego nie skosztować? Jestem jakby już o jeden krok bardziej dorosłym. Tak rozumują dzieci. Kolejnym jest przeżywanie przez młodzież różnych problemów. Nie jesteśmy blisko z dziećmi, a nawet jeśli jesteśmy, często młodzież chce sobie radzić sama. I tutaj właśnie dobrze byłoby już od samego początku rozmawiać z dziećmi i przypominać, jeśli będzie ci ciężko, jeśli będziesz o czymś chciał porozmawiać, nie zawsze to musi być rodzic, może to będzie zaprzyjaźniona, nie wiem, jakaś starsza osoba, czy jakiś kolega od rodziców, bo często właśnie rodzice to są ostatnimi osobami, które się dowiadują o różnych perypetiach swojego dziecka.
No jest to dość przykre akurat, ale Pani Justyno, ogólnie mówi się, że w okresie dojrzewania najczęściej dochodzi do tych sytuacji, że dzieci się uzależniają. Czy to jest prawda? Czy, czy można się uzależnić wcześniej?
Można się już uzależnić wcześniej. Znam dzieci siedmio-ośmioletnie uzależnione od telefonu. Nawet dzieci, które mają mniej lat, nie umieją zasnąć bez bajki, która jest włączona przed telewizorem, nie umieją zasnąć bez muzyki przy uchu. To są rzeczy, które inaczej, jeśli się słyszy rodzica głos i rodzica, który opowiada bajkę czy śpiewa kołysankę, inaczej, kiedy coś tam brzęczy i to już idzie za dzieckiem krok w krok już przez całe życie.
Okres dojrzewania jest takim okresem, który jakby dzieci chłoną nowości, który, który poz-, pozwala na spróbowanie różnych rzeczy, no bo rówieśnicy już takie czy inne rzeczy robią, smakują i tak dalej. Ale musimy powiedzieć sobie, że to, co dzieje się z naszą pociechą w wieku dorastania, to są poważne zmiany, zwłaszcza w mózgu, gdzie znajduje się tak zwana siedziba rozsądku w korze mózgowej i dziecko nie zawsze jest w stanie zrozumieć, co robi i nie zawsze i nie jest w stanie wziąć odpowiedzialności za swoje czyny. Dlatego tutaj naprawdę zachęcam Państwa, żebyście już wcześniej z dziećmi rozmawiali. Właśnie siódmy, ósmy rok, przy okazji, nie wiem, reklamy te, w telewizji, nie wiem, piwa, przy okazji jakichś uroczystości rodzinnych, kiedy będzie ten, ten kieliszek czy jakaś tam butelka otwarta, żeby dzieciom tłumaczyć, słuchaj, to jest dla dorosłych. Dlaczego? Ponieważ twój układ nerwowy jeszcze jest niedojrzały i jeśli zaczniesz wcześniej próbować alkoholu, jeśli będziesz palił papierosy, będziesz chory, będziesz, będziesz miał jakieś zmiany w mózgu. To nie jest straszenie, to są fakty. Dzieci mają w okresie dojrzewania mają ogromne zmiany hormonalne, stąd wybuchowość, nerwowość, jakieś zaprzeczanie wszystkiemu, próbowanie własnej drogi. To są, to jest czas, kiedy nagle przestajemy się, nagle się zastanawiamy, czy to dziecko jest naprawdę nasze, dlaczego, dlaczego jest takie inne. Proszę Państwa, ta inność jest potrzebna, żeby Państwa dziecko znalazło swoją drogę życiową. Dlatego musi wielokrotnie zakwestionować to wszystko, co w domu było święte, ale ono nie robi tego na złość, ono nie robi tego z, raczej robi to z przymusu, żeby sprawdzić, czy jeśli to odrzucę, czy coś mi się stanie. No dobrze, wielokrotnie się nie staje, ale pojawia się pustka, więc często dziecko świadomie i dobrowolnie wraca jakby do domu, ale z taką wolnością i z towarzyszeniem bliskich.
Proces uzależnienia nie jest taki szybki, jednak to troszeczkę, troszeczkę trwa. W jaki więc sposób uzależniają się dzieci?
Dzieci uzależniają się podobnie jak, jak dorośli. Jest taki mechanizm, który się składa jakby z trzech części. Pierwszy to jest taki mechanizm nałogowego regulowania uczuć. Pojawia się problem, muszę na niego zareagować, a że nie wiem, nie mam takich podstawowych narzędzi, bo nikt mnie nie nauczył, jak radzić sobie ze stresem, z moją, nie wiem, jakimś wybuchem gniewu, z moimi jakimiś myślami, które mnie przytłaczają, no to szukam jakichś substytutów, które mi pomogą w tym. No więc raz to będzie papieros, może to być właśnie gdzieś tam ukradkiem spróbowane piwo, czy łyk jakiegoś mocnego alkoholu, który Dochodząc do, poprzez krew do mózgu, powoduje jakieś rozluźnienie, jakieś, jakieś miłe uczucie na początku. I w sytuacjach, w których uzależniony nie umie sobie poradzić z problemem, sięga po takie rzeczy. Albo robi zakupy, albo będzie grał kolejny raz przed internetem, tak? I wtedy pojawia się taka błogość i to jest sygnał, że mam to coś, co mi pomoże. Z czasem ten czas przed komputerem albo ten łyk piwa już nie wystarczy. To musi być całe piwo. To już nie będzie godzina przed komputerem, albo, ale dwie albo trzy. To już nie będzie jedna rzecz kupiona w sklepie, ale kilkanaście przez jakieś tam portale internetowe. I w tym momencie włącza się mechanizm zaprzeczania, kiedy zaczynają dorośli mówić: słuchaj, weź przestań, albo nie rób tego, albo jest awantura, bo przyszedł ktoś nietrzeźwy, jakiś nastolatek. To wy macie problem, nie ja. To nie mam żadnego problemu. Ja piję z powodu was, ja piję z powodu szkoły, ja muszę się, ja muszę odreagować, bo, bo nie umiem się z tobą dogadać, słyszy rodzic. I później trzeci mechanizm, mechanizm rozdwojonego ja, która, który powoduje, że osoba przestaje kierować swoim życiem. Pojawia się problem, więc muszę napić się albo wziąć dopalacza dwa razy więcej, ale ja cały czas mam nad tym kontrolę. No niestety nie mam kontroli, no i koło się zamyka i wpada osoba, wpada dziecko, wpada nastolatek w taki, w taki okrąg, gdzie, gdzie te, te, te mechanizmy wzajemnie się przeplatają. Woła o pomoc, sam z tego nie wyjdzie, dlatego potrzeba tutaj czujności rodzica czy jakiegoś opiekuna.
Dużo właśnie Pani mówi o tej rozmowie z rodzi- rodzica z dzieckiem, czy też innych osób z dziećmi, jeżeli zauważą jakiś problem. Natomiast jak jeszcze w jaki inny sposób, poza próbą rozmowy, możemy ustrzec nasze pociechy właśnie przed uzależnieniem?
Osoba uzależniona unika bliskości, ma czarno-biały obraz świata, wpada w skrajne emocje. Jak, jak ją ustrzec? Najważniejsze w życiu dziecka i nastolatka jest obecność dorosłego, który nie jest dozorcą pilnującym porządku, ale który towarzyszy. Zauważcie Państwo, że jeśli rozmawiamy z nastolatkiem, to egzekwujemy, to żądamy, to domagamy się, to przypominamy. Czy kiedykolwiek udało się Państwu, nie wiem, zrobić dwie herbaty, czy jakiś dobry sok, czy to, co nastolatek lubi, zapukać do pokoju, przyjść i co fajnego robisz, albo czy masz chwilę, chciałbym porozmawiać, a o czym nie mamy rozmawiać.
No to ja ci powiem, co u mnie, albo czym się martwię, albo co mi się fajnego wydarzyło, albo powspominajcie coś Państwo. To jest taki moment, że dajecie Państwo sygnał, że jesteście tylko dla tego dziecka i ono wie, że kiedy ten rodzic będzie pracował wieczorem, albo będzie coś oglądał, albo będzie coś pichcił, to tak samo otworzą się drzwi do tej kuchni i przyjdzie ta nastolatka albo ten nastolatek i zacznie mówić pod pretekstem, że chce się napić. A często właśnie dzieci tak robią, albo są głodne, albo jakiś tam ząb boli, co jest tylko pretekstem. Bardzo bardziej przyciągają e, przykłady niż słowa. Zachęcam, żeby e, oprócz tego, że egzekwujemy, że nie robimy tego, nie pijemy, nie zachowujemy się tak, a nie inaczej, e, wprowadzić to w życie. Zauważcie Państwo, że już od najmłodszych lat dzieci przyzwyczajamy do tego, że bawimy się przy alkoholu, kupując nasze popularne piccolo. Dziecko się po prostu nakręca, że bez tych bąbelków to nie jest zabawa. Może by należało zrezygnować z tego, z tej butelki, a zrobić jakieś fajerwerki czy, czy coś innego, co by buchało, co by było takie atrakcyjne. Kupić kilkanaście koloru, kolorowych soków z kolorowymi rurkami. No teraz jest taka możliwość tego wszystkiego, żeby to pięknie wyglądało na stole i zachęcało, zamiast właśnie tych y, niby zero y, piccolo. Wspieraj abstynencję dziecka. Rozmawiajcie często o alkoholu pod, pod pretekstem właśnie oglądanej reklamy. Tak? No mamo, a dlaczego nie mogę się napić piwa zero procent? No to pytanie, proszę Państwa, co, jaki przekaz dajemy dziecku? No jeśli mogę zero procent, to również mogę trzy procent, dziewięć procent. Pytanie, dlaczego to, to piwo niby z zero procent jest piwem, nazywa się piwem? To są, to jest takie, wiecie, takie zamydlanie prawdy i wmawianie dziecku, że przecież nic złego nie robi. Kiedyś y, ludzie się umawiali na kawę, zapraszali się na kawę. Teraz chodź, idziemy na piwo. To są takie, takie przykłady, gdzie przez przypadek albo i nie weszły w nasz obieg i w nasze życie właśnie przyzwolenie na, na wszelkiego rodzaju używki, które z jednej strony no dobrze, może są potrzebne, ale nie powinny być centrum naszych spotkań czy, czy naszego życia. Ucz zdrowego życia. Gdy córka zaczyna się odchudzać, albo widzisz, że nie znika jedzenie, albo zawsze się zapomina tego śniadania, zachęć ją do, za, za, zamów wizytę u diabetyka czy u dietetyka, gdzie dowie się najważniejszych rzeczy, jak dbać o siebie, jak z, prawdziwe menu stworzyć, gdzie nie będzie niebezpieczeństwa jakiejś anoreksji czy jakiegoś innego uzależnienia od jedzenia.
Wybierz się z dzieckiem na, na rower, pobiegać czy na rolki, to świetna okazja do rozmowy, takiej e, przez przypadek. O czym chciałam jeszcze powiedzieć? Czas dojrzewania to taki czas, gdzie temat seksu, temat drugiej płci jest bardzo widoczny i dzieci często wpadają w takie sytuacje, które je przerastają. Z jednej strony wstyd i wstydliwość, a z drugiej zaobserwowałam to wśród rówieśników moich dzieci chęć, chęć szukania znajomości, często u płci przeciwnej, ale kosztem swojej intymności. Polega to na tym, że kiedy dziewczyna czy tam chłopak dostaje informację, poślij mi swoje, nie wiem, swoją część ciała, tak, nie wiem, staniku, czy tam sfotografuj mi swoje nogi i wyślij, czy jeszcze jakieś bardziej um, śmiałe, że to tak nazwę, propozycje. Druga strona w ogóle nie czuje, jeśli czuje zażenowanie, to jest obciachowa, więc wysyła i nie zdaje sobie sprawy, w jaką turbinę zaczyna, jest wrzucona, ponieważ z jednej strony nasze dziecko nie wie, co będzie dalej z tymi zdjęciami, gdzie one się pojawią i tutaj się pojawia później problem przemocy czy cyberprzemocy w, w, nasz, w życiu naszego dziecka, a z drugiej wszelkiego rodzaju szantaże czy niebezpieczne sytuacje, gdzie no jeśli jedno wysłałaś, to wyślesz drugie i to samo, to, to samo tyczy się chłopców. To jest, kiedyś to nie miało w ogóle racji bytu. Teraz tak samo chłopcy są proszeni o różne nagie pozy czy nagie sytuacje i wysyłają między, między siebie. Proszę zwróćcie na to uwagę i rozmawiajcie o tym, że, że coś jest nasze, że jest to intymność, że jest to taka sfera do darowania drugiej ukochanej osobie. A w tej chwili widzę, że nastolatki niestety bawią się, tak? Bawili się komputerem, bawiły się telefonem, to w tej chwili bawią się tą sferą erogenną.
No niestety rodzice często widzą te sytuacje, o których Pani mówi i nie wiedzą, co z tym zrobić tak naprawdę. Nie wiedzą chyba w sumie, gdzie szukać pomocy, może też trochę się wstydzą. Może powiedzmy właśnie, gdzie możemy teraz tej pomocy szukać?
Drodzy Państwo, są takie punkty porad obywatelskich w całym kraju. Zachęcam do skorzystania, to jest nieodpłatna pomoc. Znajdziecie ludzi, którzy, których nie musicie się wstydzić, których nie musicie się bać. My w Dogmie mamy taką niepisaną zasadę, że jeśli ktoś przychodzi z problemem, to go nie, nie wypuścimy, dopóki problem nie jest rozwiązany. W dobrym tego słowa znaczeniu. To znaczy, jeśli wiem, że jest sytuacja trudna, to szukam, to dzwonię, to pytam, daję jakąś wskazówkę takiemu samotnemu rodzicowi, który, który jest naprawdę Załamany wielokrotnie, który mówi, co ja przegapiłem, który się obwinia. Proszę Państwa, nie ma sensu się tutaj obwiniać. Trzeba łapać diabła za rogi i coś z tym robić, więc mówię, zadzwonić poprzez urząd, umówić się na, na rozmowę telefoniczną, no bo w, w obecnym czasie pandemii nie mamy możliwości spotkania się w cztery oczy. I to też może ułatwi Wam powiedzenia pierwszy raz głośno o swoim problemie w domu. Jest również telefon zaufania, taki sto szesnaście sto jedenaście, telefon prowadzony przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę. To jest ważne, że to jest telefon dla nastolatków i dla dzieci. Anonimowy, bezpłatny, dwadzieścia cztery na dobę, od poniedziałku do niedzieli. Zapiszcie sobie Państwo ten telefon, przekażcie swojemu dziecku z informacją: słuchaj, może ktoś z Twoich znajomych mieć straszny problem, może wpaść w jakieś uzależnienie, może Ty nie będziesz chciał z nami porozmawiać z jakiegoś powodu z, o swoich problemach. Możesz tam zadzwonić o każdej porze dnia i nocy. Nie zje Ci to pieniędzy z komórki, bo to jest bezpłatne, a spotkasz się z fachowcami, którym naprawdę zależy na Twoim dobru. Jest pomarańczowa linia dla rodziców pijących dzieci. To jest kolejny numer telefonu, gdzie zachęcam, gdzie naprawdę takie konkretne informacje Państwo uzyskacie, żeby dziecku w trudnej sytuacji, kiedy się upija, kiedy ten problem jest nabrzmiały, czy już wcześniej może jeszcze go nie ma, ale nie wiecie, jak sobie z tym radzić, tam uzyskacie dobrą informację.
Mamy teraz taki właśnie okres, już Pani wspomniała o tej pandemii. No jest to dość trudny czas dla rodziców, zwłaszcza że dzieci dużo siedzą teraz w internecie, więc pojawia się pewnie zakupoholizm przede wszystkim, no i uzależnienia od telefonów, no mają mniejszy kontakt z rówieśnikami, w szkole też są ograniczenia. Co w takim razie, na co zwrócić uwagę, żeby, żeby rodzice byli bliżej tych swoich dzieci teraz, w tym okresie?
Ja powiem tak, że wielokrotnie dzwonią osoby i mówią tak, czy ja jestem nienormalny, że ten czas pandemii, kiedy jestem w domu, bo pracuję zdalnie, jestem non-stop z rodziną, nie umiem wykorzystać i nie cieszę się, że jestem z moimi bliskimi. Moi Państwo, sytuacja jest taka, że każdy przymus rodzi taką niechęć. Więc kiedy tego czasu nie było, tęskniliśmy, żeby więcej czasu spędzić, iść na spacer i tak dalej. Kiedy jesteśmy przymuszeni, bo musimy siedzieć w domu, za niedługo może nawet jakaś godzina policyjna będzie, więc, więc będziemy musieli pozostać non-stop ze swoimi domownikami, to normalne, że to rodzi niechęć i proszę się tu sobie tutaj tego nie wyrzucać. Wręcz przeciwnie, Prze, prze, w jakiś sposób przeanalizować to uczucie, z jakiego powodu jestem niezadowolony, czy mam za dużo sprzątania, czy za dużo pracy, czy ciągle jedzą, czy coś trzeba z nimi robić, czy rozmawiać i o czym rozmawiać. No i tutaj najlepszy sposób znaleźć takie, takie punkty, bo wiadomo, każdy ma swój rytm. Ten rytm został w jakiś sposób zaburzony i zawieszony. Byliśmy w pracy, później żeśmy wracali, było te parę godzin, a teraz jest dwanaście, dwadzieścia non-stop w domu.
Ten dom staje się za mały, bo wszyscy są, non-stop są. Ta łazienka ciągle jest zajęta, nie ma w ogóle chwili intymności takiej, żeby posiedzieć, odpocząć, wsłuchać się w siebie. Wychodźmy na spacery, rozmawiajmy o wszystkim, ale nie na zasadzie mam ochotę, to idę rozmawiać, komuś przeszkadzam, tylko pogadajcie tak na luzie, ustalcie jakiś czas wspólny, kiedy wam się fajnie gada. To może być po południu, to może być wieczór, to może być po śniadaniu. Tak, żebyście się na nowo zaczynali poznawać, na nowo jakby odkrywać. To jest bardzo trudne, bo już no mówię, każdy ma swoje takie naleciałości i, i trudno mu zmienić na, na swoje przyzwyczajenia, ale po prostu to jest możliwe. Zainteresujmy się, co dziecko ogląda, zwłaszcza na YouTubie. Tam jest wszystko, tam są i fajne rzeczy, ale tam są czasami straszne rzeczy. Dziecko nie ma się z kim tym podzielić. A co ci da, że oglądasz tego youtubera codziennie, tak? Zawsze z wyrzutem ktoś może mówić. Albo może przeinstalować pytanie i powiedzieć, słuchaj, a co fajnego dzisiaj usłyszałaś od tego youtubera? No i dziecko już zaczyna tym swoją pasją dzielić się z drugim i to jest taki początek czegoś, że będziemy dalej jakby prowadzeni przez dziecko, jeśli pozwolimy mu na to. Mówi się, że muzyka łagodzi obyczaje. Czy wiecie Państwo, co, co wasze dziecko słucha? Jaki zespół lubi wasz nastolatek? Na jaki koncert chciałby iść? Jeśli nie, to właśnie czas pandemii jest takim czasem, żeby może wspólnie posłuchać tego płyty ulubionego zespołu. Nawet jak się wam ta muzyka nie podoba, nie rozumiecie jej, uszanować po prostu przyjemności waszego dziecka, a to jest też punkt wyjścia, żeby opowiedzieć o swojej muzyce, żeby coś razem posłuchać albo wrócić do przeszłości, jak były dzieci małe, jak tańczyły jagódki, czy jakieś tam my jesteśmy krasnoludki. No to tych, tych okazji jest naprawdę dużo.
Tego wtedy słuchaliśmy, a teraz już się nie chcemy.
Właśnie. Mówmy o swoich marzeniach, oczekiwaniach. Można tak na spokojnie, kiedy jest już taki czas intymności. Słuchaj, a co ci się nie podoba w naszym domu? A co byś zmienił we mnie? A co najbardziej cię drażni w moim zachowaniu? A co powinnam zmienić, żebyś nie, żebyś nie reagowała tak nerwowo? I wtedy dziecko widzi, że ta mama no naprawdę jej zależy na mnie, nie tylko na tym, żeby było wszystko zapięte na ostatni guzik i żebym przynosiła piątki i szóstki, ale też co ja myślę, kim bym chciała być, tak? Często rodzice naprawdę są zaskoczeni, że dziecko wybiera całkiem inne szkoły i inne, ma inne pomysły na życie niż oni sobie już wykreowali.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę, Pani Justyno.
Ślicznie dziękuję.
Chciałam tylko jeszcze ode mnie dodać, że niestety często to uzależnienie naszych dzieci przeradza się też w popełnianie przez nich przestępstw. No niestety, jeżeli chodzi o, o zakupoholizm czy alkoholizm, no może dojść do kradzieży również w sklepach. Chciałam również powiedzieć, że u nas w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego również rozwiązujemy sprawy z zakresu prawa karnego, także, które no niestety jest połączone i to czy z dziećmi, czy, czy z osobami dorosłymi, które się uzależniają, no i niestety przemoc domowa. Także zachęcamy do kontaktu, do przyjścia do punktu bądź też kontaktu telefonicznego. Dziękuję jeszcze raz bardzo za rozmowę i do widzenia.
Dziękuję również. Dziękuję Państwu.
Zapraszamy na kolejny seans.